Wystarczyło kilka dni z wysoką temperaturą, by w całym kraju zrobiło się bardzo sucho. Celestyna Grzebyta, dzień dobry, zapraszam na prognozę pogody. Sytuacja hydrologiczna jest zła, no ale na szczęście prognozy na najbliższy tydzień dają nadzieję na deszcz, chociaż jeszcze jutro na przeważającym obszarze kraju ma być gorąco i słonecznie. W Warszawie odnotujemy jutro aż 31 stopni w cieniu, więc tyle samo co w Rzymie czy Lizbonie. Jeszcze goręcej będzie w Madrycie i Atenach. Tam niedziela ma być kolejnym słonecznym i upalnym dniem. Na wysoką temperaturę nie muszą natomiast narzekać już mieszkańcy Paryża czy Londynu, gdzie jutro będzie tylko około 20 stopni. No i podobnie jak w innych stolicach północnej Europy, można tam liczyć na opady deszczu. Tymczasem u nas w nocy najchłodniej będzie na Lubelszczyźnie 12 stopni, a najcieplej na Dolnym Śląsku 17. Na krańcach północnych, zwłaszcza w takim pasie od Warmii po Suwalszczyznę, może pokropić deszcz, na pozostałym obszarze bez opadów. Wiatr słaby i umiarkowany z kierunków południowych. W niedzielę na północy maksymalnie do 25 stopni, zachmurzenie tam ma być większe, na Pomorzu, a także na zachodzie Warmii może przelotnie popadać. Natomiast w centrum i na południu będzie sporo słońca, temperatura w cieniu osiągnie nawet 32 stopnie, przy czym po południu tam mogą się wypiętrzać chmury kłębiaste, no i w pasie od Górnego Śląska i Małopolski przez Mazowsze aż po południową część Podlasia niewykluczone, że spadnie deszcz, a nawet wystąpi burza. Wiatr jutro słaby i umiarkowany, ciśnienie nadal będzie spadać. W Warszawie wyniesie 996 hektopaskali. W kolejnych dniach chłodniej, ale jest szansa na więcej deszczu. W poniedziałek od 21 stopni na Podlasiu do 24 w regionach południowych. Niemal wszędzie będzie deszczowo. Na północnym zachodzie, a także na Podkarpaciu, po Roztocze i w Sudetach mogą też przejść burze. We wtorek temperatura jeszcze niższa, spodziewamy się co najwyżej do 22 stopni. No i nadal mają przeważać chmury, z których w wielu miejscach popada, a na północy może też zagrzmieć. W środę, czwartek i piątek na termometrach bez większych zmian, no i nadal w wielu miejscach można liczyć na opady deszczu, a upał prawdopodobnie wróci dopiero po następnym weekendzie. I jeszcze na koniec prognoza na najbliższy tydzień dla alergików. W nadchodzących dniach nadal największym zagrożeniem dla osób uczulonych będzie pyłek traw, ale wzrasta też stężenie pyłku pokrzywy niemal w całym kraju. Ono będzie bardzo wysokie. W powietrzu wciąż jest też sporo zarodników grzybów mikroskopowych z rodzaju Alternaria. Życzę Państwu miłego popołudnia. Do zobaczenia.